Czy zdajesz sobie sprawę, że Kijów w swojej historii został zdobyty aż 10 razy i to przynajmniej 3 razy przez Polaków? Pierwsze zdobycie Kijowa miało miejsce jeszcze w zamierzchłych, zamierzchłych czasach. Nie wiemy dokładnie kiedy, ale został on zdobyty przez tureckich Chazarów. Prawdopodobnie miało to miejsce gdzieś w VII albo VIII wieku naszej ery, kiedy to Chazarowie panowali nad Wielkim Stepem i z Kijowa uczynili swoją bardzo ważną faktorię handlową. Później, w 882 roku, Kijów został zdobyty przez Waregów pod wodzą słynnego Olega z dynastii Rurykowiczów. I tak oto powstała Ruś zwana od Kijowa Rusią Kijowską, która prężnie rozwijała się, ale niestety w 1018 roku Kijów został zdobyty przez Bolesława, zwanego oczywiście Chrobrym, który to pokonał Jarosława Mądrego, zdobył Kijów i osadził na tronie swojego zięcia Świętopełka. Później nie minęło pół wieku, jak Bolesław Śmiały również wyprawił się na Kijów i w 1069 roku zdobył go i na tronie kijowskim osadził swojego pretendenta Izjasława, który miał być mu przychylny. 6 grudzień 1240 rok. Horda mongolska pod wodzą Batuhana zdobywa wreszcie Kijów i plądruje to miasto doszczętnie, także tam nie było co zbierać. I po tym mongolskim najeździe długo to miasto nie mogło podnieść się ponownie na nogi. Ale podniosło się, ponieważ Kijów jest świetnie zlokalizowany i dlatego rozwijał się znowu bujnie. Ponieważ w XIV wieku dość pokojowo zajęli go Litwini, to już w 1416 zdobył go, będącego wtedy w Wielkim Księstwie Litewskim, Edygej. Edygej, który był wodzem Złotej Ordy, resztek praktycznie Złotej Ordy, która na stepie jeszcze istniała, i on złupił to miasto, oczywiście uprowadził ludność i sprzedał na Krymie w niewolę. Później, w tym samym XV wieku, w 1482 roku, już za panowania Kazimierza Jagiellończyka, Mengli Girej, Chanat Krymski, wpadł tutaj i znowu złupił to miasto i znowu spalił, a ludność sprzedał w niewolę. I później już Kijów dosyć spokojnie istniał sobie w tej pierwszej Rzeczypospolitej, aż do czasów, kiedy w połowie XVII wieku przeszedł pod panowanie rosyjskie, a w 1941 roku został zdobyty oczywiście przez Wehrmacht. I Wehrmacht, jak zdobył Kijów, to myślał, że zdobył to na zawsze, poszedł dalej na wschód, a tam wiecie, co się stało. I w 1943 roku Armia Czerwona odbija Kijów.